Witam Cię serdecznie na moim kanale, na którym prezentuję gadżety motocyklowe, które kupiłem osobiście na AliExpress. Wszystkie prezentowane rzeczy użytkuję osobiście i mam nadzieję, że te filmy będą pomocne. Zapraszam Cię do subskrypcji mego kanału oraz stawiania dzwonków, lajkowania i pozostawienia komentarzy.
Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku e, mojego kanału. E, dzisiaj chcę Ci pokazać to, co dosłownie minutę temu przyszło do mnie. E, zamówiłem sobie tak na próbę, bo grzebiąc e, znalazłem manetki. Zamówiłem sobie na próbę manetki. E, wydają się, przynajmniej na zdjęciu i z opisu, bardzo ciekawe. Nawet mają dystanse. E, Cena tych manetek to cztery trzydzieści dziewięć, więc jak widać bardzo cena przystępna. Manetki są dostępne w raz, dwa, trzy, cztery, w pięciu kolorach. Czerwone, niebieskie, żółte, zielone i pomarańczowe, jeśli dobrze widzę. Zaraz to sprawdzimy. Wygasiło mi się, zaraz. E, tak, jest i pomarańcz, więc nawet e, fani K T M-a będą mogli sobie sprawić takie manetki. E, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Paczka, słuchajcie, przyszła bardzo szybko. E, dokładnie nie wiem, ile czasu to zajęło, ale naprawdę za, zaskakująco szybko przyszła. E, mamy, e, można to znaleźć z darmową przesyłką do Polski. Już oddaję kamerę e, kamerzyście, żeby móc sobie to otworzyć. E, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O, ciekawostka, słuchajcie, bardzo duża ciekawostka. Nie, jest wszystko w porządku. W pierwszej chwili wydawało mi się, że są to manetki bez logo, które tutaj widać na, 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 na ekranie, ale okazuje się, że wszystko jest w porządku. Zobaczcie. Manetka jest, mane, guma na manetkę jest perforowana. Tutaj jest taka bardzo szorstka. Zastanawiam się, jak to będzie w czasie jazdy wyglądało. Natomiast ten dystans, dystans, słuchajcie, jest też gumowy, a nie piankowy. Więc chyba um, szału nie ma, ale jest jedna ciekawa rzecz. Słuchajcie, ci z Was, którzy mają handbary um, i często, gęsto te handbary powodują, że manetka nie mieści się, yy, guma na manetce nie mieści się tak jak trzeba, mają tutaj miejsce na to, żeby tą gumę odciąć i zrobić miejsce na handbar.
I to akurat jest bardzo fajna rzecz, to już mi się podoba. Natomiast nie podoba mi się to, że dystans jest całkowicie gumowy. Bo gdyby był z pianki, był bardziej przyjazny. Zastanawiam się, jak to będzie w czasie jazdy, kiedy będę ręką em, na motocyklu do tego dociskał. Ale y, jak zamontujemy to wszystko, to oczywiście też y, to zobaczycie. Um, I będziemy wiedzieli, jak to wszystko jest. E, w, za chwilę, za chwilę będziemy to montować na motocykl i przetestujemy, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. No dobra, słuchajcie. To jestem, będę montował tutaj e, te e, manetki. Jak widzicie, lewą już założyłem. Króciutka jest, jest krótsza od tej, którą zdjąłem. Miałem wcześniej takie manetki, jak widzicie. E, tutaj mam takie osłony, ślizgi takie, więc e, nie zakładam całkowicie ten. Doszedłem do wniosku, że odetnę dokładnie w tym samym miejscu, w którym tamta manetka miała nacięcie, czyli tu w tym miejscu. Ale jak już zauważyłem, tam gdzie mam rolgaz, niestety tak zrobić nie będę mógł. Będę musiał odciąć tutaj na samym krańcu. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Eee... I powiem wam szczerze, na pierwszy rzut oka, tak jak na to patrzę, nie polecam tych manetek. Eee... I chociażby ze względu na to, że ten dystans nie jest piankowy, tylko gumowy. Nie wiem, jak to w rękawiczkach będzie wyglądało, ale mam nadzieję, że podczas jazdy się sprawdzą i, i będzie wszystko ok. Natomiast na teraz, na, na ten moment, w którym je montuję, no zobaczymy. Może w następnym, w, w następnym filmiku, w momencie, kiedy już będzie sezon, będzie można pojeździć, to wtedy, to wtedy wam powiem, jak to się sprawdza w rzeczywistości. Oby było wszystko dobrze, całe szczęście, nie jest to jakaś niesamowita rzecz. No i jednym słowem, krótko mówiąc, jest to dowód na to, że nie we wszystko, co na AliExpress jest, należy wierzyć, ufać i sprawdzać. Całe szczęście, że to są psie pieniądze i nie ponosimy jakichś tam niesamowicie jakich, jak wielkich kosztów. Dobra, ja postaram się teraz zostawić was na chwilę i odciąć tą manetkę, tak żeby spokojnie można było ją zamontować. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Słuchajcie, można by rzec, że idzie bardzo bezproblemowo, odcina się praktycznie rewelacyjnie. Ta guma jest bardzo podatna na odcięcia różnego rodzaju i do modelowania. Zaraz jeszcze chwilkę dajcie mi. Będziemy to montować. Słuchajcie, jestem z powrotem. Staramy się to teraz założyć. No, wchodzi bardzo gładko. I rolgaz jakoś tam się poddaje. Nie trzeba za bardzo za mocno naciskać, ani powolutku, powolutku wciśniemy. Słuchajcie, no rewelacja. Ale jest chyba za mocno dociśnięty, bo słabo mi... Tak, tak, musimy troszeczkę odciągnąć. Słabo chodzi mi na tej gumie. Zobaczymy teraz. No, trzeba będzie go odciąć. O. Tak jest. Chodzi o to też, żeby to się nie dostało za bardzo. Dobra, weźmiemy nóż, odetniemy. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak na razie nawet, słuchajcie, nie widzę potrzeby do tego, żeby e, montować e, drucik trzymający, tak jak miałem w poprzednich manetkach. E, jak na razie wszystko trzyma się bardzo fajnie. O, tak. Jak to mówią, przy samej dupie, żeby nie za bardzo nie, nie zmarnować tego. Cyk. O.
No dobrze, słuchajcie, i tak to właśnie wygląda. Założymy jeszcze ślizg. Zobaczymy, jak tutaj... Aj. O, i tak to jest. Dokręcimy go, żeby trzymał się kupy. Kluczyk oczywiście imbus musiał spaść. No i słuchajcie, no jedyne co pozostaje, to zobaczyć, jak to będzie w, w praktyce. Postaram się e, dać wam znać na jednym z następnych filmów, jak to, jak to chodzi. E, na dzisiaj to tyle, słuchajcie. Lajkujcie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. W kolejnych też oczywiście, jak e, zauważyliście na początku, będę starał się wam przedstawiać wszystkie rzeczy, gadżety, które udało mi się kupić. Oczywiście motocyklowe gadżety, które udało mi się kupić na AliExpress. Powodzenia, trzymajcie się i odkręcajcie bezpiecznie.